Pod znakiem rywalizacji faworytów odbyła się dzisiejsza piąta kolejka spotkań Łódzkiej Amatorskiej Ligi Siatkówki. W Ekstraklasie panów zmierzyli się niepokonani dotąd siatkarze Iskry i P G E. Wygrali ci pierwsi trzy do zera, a w Ekstraklasie kobiet Dzikusy, były mistrz, walczył z aktualnym drużyną Acero.
Po raz kolejny T K K F Dzikusy jeden, to co mówiły w ubiegłym tygodniu dziewczyny, że chcą i chcą wygrać w tym roku ligę i zrobiły kolejny krok, czyli pokonały Acero.
W Łódzkiej Amatorskiej Lidze Siatkówki występują obecnie pięćdziesiąt dwa zespoły. Niektóre z nich już zgłosiły akces do kolejnego turnieju, który organizatorzy wprowadzą po nowym roku.
Nie dajemy odpocząć od siatkówki naszym uczestnikom, ale robimy to właściwie głównie dlatego, że oni chcą grać, chcą grać jak najwięcej. W związku z tym po raz drugi organizujemy zawody o Puchar Ligi.
Po krótkiej przerwie zespoły wrócą na parkiet hali Szkoły Podstawowej numer dwieście pięć dziewiętnastego listopada. Organizatorem rozgrywek jest Klub Sympatyków Piłki Siatkowej, a patronem medialnym Telewizja Toya.